Svante opracował technikę izolacji i analizy DNA ze szczątek liczących dziesiątki tysięcy lat. Dzięki tym badaniom tak naprawdę lepiej zrozumieliśmy, że był taki okres, w którym to współistnieliśmy z dwoma innymi gatunkami człowieka.
Dzień dobry, moim gościem jest profesor Piotr Rzymski, biolog i popularyzator nauki. Witam.
Dzień dobry Państwu.
Panie profesorze, chciałem spytać, czy tegoroczna Nagroda Nobla z medycyny i fizjologii jest dla pana zaskoczeniem?
Tak, bardzo pozytywnym zaskoczeniem, ale przyznam, że pewnie podobnie jak koleżanki i koledzy miałem zupełnie inne typy na tegoroczną nagrodę z dziedziny fizjologii lub medycyny. Prawdę mówiąc, spodziewałem się, że będą to na przykład odkrycia mutacji genów BRCA, które służą diagnostyce i profilaktyce raka piersi jajnika, albo na przykład odkrycie nieprawidłowej struktury białek, które mają znaczenie w etiologii niektórych chorób neurodegeneracyjnych. Sądziłem, że może, chociaż miałem nadzieję, że nie, nagrodę tę otrzyma technologia mRNA. A tu, ku zaskoczeniu, myślę, prawie wszystkich, nagrodę przyznano za odkrycia z zakresu nauki podstawowej, z zakresu biologii ewolucyjnej. Ale jako biolog bardzo z tego się ucieszyłem, dlatego że te odkrycia z zakresu podstawowej nauki bardzo rzadko otrzymują tak bardzo prestiżowe wyróżnienie.
A co jest takiego istotnego w nagrodzonych badaniach i w nagrodzonym laureacie?
No myślę, że warto o tym mówić, bo moi koledzy lekarze byli bardzo zawiedzieni, bo jakby nie dostrzegali znaczenia tych odkryć, które poczynił Svante, oczywiście ze swoim zespołem, no bo to zawsze tak działa nauka, że jest pewien zespół, ale jest też pewien lider. Otóż Svante opracował technikę izolacji i analizy DNA ze szczątek liczących dziesiątki tysięcy lat, co zawsze było wyzwaniem, bo DNA ulega z czasem modyfikacjom chemicznym, ulega defragmentacji. I dzięki tej technice udało się po pierwsze wyizolować z kawałka kości, dosłownie z kawałka kości neandertalczyka, który pochodził sprzed 40 tysięcy lat, wpierw mitochondrialne DNA, a potem jądrowe DNA, co umożliwiło sekwencjonowanie całego genomu tego gatunku. A następnie Svante udało się też z fragmentu kawałka palca kości znalezionej w jednej jaskini wyizolować DNA, sekwencjonować cały genom i odkryć nowy gatunek nieznanego wcześniej hominida, którego nazwano od nazwy jaskini Denisowa denisowianinem. I dalsze badania wykazały że w przeszłości Homo sapiens, czyli nasi przodkowie, krzyżowali się zarówno z neandertalczykami i z denisowianinami. Ja i pan mamy w genomie domieszkę neandertalczyków na poziomie średnio 2%. Populacja zamieszkująca Melanezję, południowo-wschodnią Azję ma aż do 6% domieszki w DNA od denisowian. Dzięki tym badaniom tak naprawdę lepiej zrozumieliśmy, że był taki okres w naszej historii człowieka współczesnego, w którym to współistnieliśmy z dwoma innymi gatunkami człowieka i spotykaliśmy się z nimi i krzyżowaliśmy. Natomiast wiemy na przykład, że chromosom Y nie ma zupełnie nic wspólnego z neandertalczykami. Tu nie ma żadnej domieszki w tym chromosomie u pana czy u mnie. Co więcej, nawet wiemy, że pewna wersja genu na chromosomie Y neandertalczyka jest rozpoznaną mutacją u Homo sapiens, która jeżeli występuje u płodu, to powoduje u matki reakcję immunologiczną, która kończy się odrzuceniem płodu i poronieniem, więc wiemy, że pewne krzyżówki między nami a neandertalczykami mogły mieć miejsce, a niektóre kończyły się niepowodzeniem. Jeżeli matka była Homo sapiens, ojciec był neandertalczykiem, a dziecko miało płeć męską, no to w zasadzie kończyło się to zawsze niepowodzeniem. Te odkrycia mają wymiar nie tylko z punktu widzenia fizjologii, czy też biologii ewolucyjnej człowieka znaczenie, ale mają też wymiar kulturowy, czy nawet filozoficzny, bo jak tak się zastanowimy, współistnieliśmy z innymi bardzo bliskimi, spokrewnionymi gatunkami człowieka, ale zostaliśmy tylko my. Dlaczego tak się stało? Pojawienie się Homo sapiens na kontynencie europejskim dziwnym trafem zbiega się z wymieraniem neandertalczyków. Czy to my przybiliśmy ten ostatni gwóźdź do trumny tego gatunku? Czy w ogóle można byłoby sobie wyobrazić, że przynajmniej dwa gatunki osobno budują cywilizację? My tylko my ją zbudowaliśmy. Czy gdziekolwiek we świecie, jak istnieją jakieś inne cywilizacje w innych układach gwiezdnych czy galaktykach, to jest możliwość, że współistnieją dwie cywilizacje zbudowane przez dwa zaawansowane gatunki. Nie wiemy, ale można jeszcze wspomnieć o tym, że te badania mają znaczenie dla fizjologii, dlatego te archaiczne sekwencje genów, których domieszkę posiadamy od i Denisowian, i Neandertalczyków, na naszą fizjologię wpływają. Niektóre dają też nam, niektórym z nas, wyjątkowe możliwości. Na przykład jedna denisowiańska wersja genu EPAS1 daje przewagę przetrwania na dużych wysokościach, w związku z czym jest bardzo powszechna u współczesnych Tybetańczyków. A mój ulubiony wątek tak naprawdę dotyczy takiego genu, który się nazywa FOXP2. On jest u nas zlokalizowany na chromosomie 7.
I z badań wiemy, że mamy unikalną wersję tego genu i w związku z czym białko, które on koduje o tej samej nazwie, jest unikalne wśród wszystkich współcześnie występujących ssaków, a jednocześnie wiemy z lat 90. z badań, że to jest białko, które tak naprawdę umożliwia to, że ja i z panem rozmawiam, czyli odpowiada za mowę artykułowaną. Mutacje w tym genie i w związku z czym zmiany w tym białku upośledzają mowę. Oczywiście można się zapytać, jak to jest możliwe, że jedno białko, prawda, odpowiada za tak bardzo złożoną cechę, jaką jest mowa artykułowana, ale to dlatego, że to jest białko, które jest takim nawigatorem aktywności bardzo wielu różnych białek, które uczestniczą w neurorozwoju. Jest bardzo aktywne w dwóch ośrodkach, które się nazywają Broki i Wernickiego, czyli to są ośrodki w naszym mózgu, które odpowiadają za mowę, za rozumienie jej i posługiwanie się nią. I sądzono, że jesteśmy tak unikalni, że tylko my ją posiedliśmy, tę właśnie zmianę. Ale z badań Svante wynika, że i neandertalczycy, i denisowianie mieli dokładnie tak samo zbudowane białko FOXP2. I teraz powstaje pytanie, czy mówili, czy nie. No, jak spojrzymy na niektóre narzędzia, które zbudowali neandertalczycy, to chyba wymagało to złożonej komunikacji werbalnej. Z badań anatomicznych wynika, że kość gnykowa im umożliwiała mówienie, chociaż kształt gardła prawdopodobnie nie umożliwiał artykulacji pełnego zakresu głosek, no ale pewnie zgodzi się pan ze mną, że język z małe liczbę semegłesek może być całkiem niezłe, czyli język z małą liczbą samogłosek może być całkiem niezły. Także to są kwestie, które w zasadzie każdego roku poruszamy na wykładach dla studentów uniwersytetów medycznych, więc ta nagroda jak najbardziej zasługiwała na takiego Nobla, ale niewątpliwie była dużym zaskoczeniem.
W kontekście genetyki pojawia się pytanie o to, czemu nie dostała Nobla, czemu nie nagrodzono twórców zajmujących się szczepionką mRNA. Z tego, co powiedział w zeszłym roku, bo w zeszłym roku oczekiwano, że ta nagroda zostanie przyznana w tej dziedzinie, sekretarz generalny Królewskiej Szwedzkiej Akademii Nauk Goran Hansson. Opracowanie szczepionek mRNA to wspaniała historia sukcesu, ma ogromne pozytywne konsekwencje dla ludności, dla ludzkości. To rodzaj odkrycia, który otrzyma nominację, ale potrzebujemy czasu. I uwzględniając, że te badania mRNA w jakiś sposób się zaczęły w 1987 roku od Roberta Malone, no to ile czasu i na co ten czas jest potrzebny, analizując to, co powiedział sekretarz generalny
To może najpierw taki wątek poboczny. Otóż faktycznie jest taki powszechny, no powiedziałbym mit, że to Robert Malone odpowiada za pierwsze prace nad tym, co później przyniosło owoc w postaci preparatów mRNA, ale tak naprawdę pierwsze badania, które pokazywały, że można wprowadzić mRNA z zewnątrz do komórki i wymusić ekspresję określonego białka, w przypadku szczepionek to jest antygen, który ma nas uodparniać, pochodzą z połowy lat 70. i publikowane były na łamach Nature. Czyli Robert Malone, który ogłosił sam siebie twórcą technologii mRNA, tak naprawdę wykonał jedno dosyć proste badanie, które pokazywało, że faktycznie ponownie pokazywało, że można wprowadzić określone mRNA do różnych typów komórek, w tym ludzkich, i wymusić ekspresję określonego białka. I ja obawiałem się już w zeszłym roku, że Nobel trafi dla tych, którzy przyczynili się do rozwoju tej platformy, a obawiałem się dlatego, że wtedy byłoby to prawdopodobnie motywowane tym, by zachęcać do szczepień. A przecież Nagroda Nobla z takich dziedzin jak medycyna lub fizjologia powinna być już przyznana za osiągnięcia, które mają znaczenie, już osiągnęły bardzo wiele dla zdrowia publicznego. Oczywiście szczepionką mRNA przeciw COVID nie można tego odmówić, bo jak oszacowano w 2021 roku, szczepienia przeciw COVID uratowały ponad 19 milionów istnień ludzkich, a gdyby dystrybucja była lepsza, to uratowałyby przynajmniej kilkaset tysięcy ludzi więcej. No więc osiągnięcia są, ale pamiętajmy, że to jest technologia, która tak naprawdę dzisiaj ma jedynie zastosowanie w COVID-19. Jest bardzo wiele różnych rozdziałów, do których zaczęto pisać wstęp dla tej technologii, w tym rozdziałów z zakresu profilaktyki, jak i leczenia chorób, ale to jest wszystko jeszcze przed nami. W opracowaniu są szczepionki mRNA przeciw takim wirusom jak Zika, jak Nipah, jak RSV, jak wirusy grypy, jak wirus Epsteina-Barr, czy wirus RSV. Są badania kliniczne preparatów mRNA, które mają wspomagać leczenie onkologiczne i to są preparaty przeciw zarówno rakowi jajnika, jak i piersi, jelita grubego, płuc, nowotworów szyi, głowy czy glejaków mózgu, ale to są wszystko wciąż propozycje, które nie mają zastosowania w praktyce klinicznej, które wymagają dalszych badań i potwierdzenia swojej skuteczności. Także przed technologią mRNA jest prawdopodobnie bardzo piękna przyszłość, ale musimy dać jej czas, by ona się mogła w pełni wykazać, nie tylko w zakresie profilaktyki jednej i tylko jednej choroby, ale całego spektrum, albo przynajmniej szerszego spektrum i myślę, że w ten czas z pewnością zasługiwać będzie na to wyróżnienie. Ja tak naprawdę uważam, że to nie jest pytanie czy, tylko to jest pytanie kiedy tak naprawdę mRNA otrzyma Nagrodę Nobla z dziedziny fizjologii lub medycyny. I pytanie, kto powinien ją otrzymać. Tak naprawdę, gdy się zastanowimy, to najbardziej przełomowe odkrycia z zakresu platformy mRNA dotyczą działań o charakterze chemicznym, bo tu przełom dokonał się, kiedy odkryto, że można modyfikować pewne nukleozydy, chemicznie modyfikować je, nukleozydy, które są w mRNA, czy opracowano specjalne nanocząstki lipidowe, w których umieszcza się to mRNA, więc można byłoby nawet zastanawiać się, czy rozwój tej technologii nie zasługuje po części na wyróżnienia z zakresu chemii. Aczkolwiek biorąc pod uwagę znaczenie dla zdrowia publicznego, z pewnością w przyszłości, jeżeli mRNA otrzyma Nagrodę Nobla, to raczej z dziedziny medycyny lub fizjologii.
A wracając do Pana faworytów, jeżeli chodzi o nagrodę w dziedzinie medycyny lub fizjologii, czy byli jacyś faworyci z Polski?
No tu, jeżeli mówimy o technologii mRNA, to niewątpliwie nie można pomijać tego, że i Polacy mają bardzo duże osiągnięcia z zakresu optymalizacji technologii mRNA, o czym prawdę mówiąc mało się mówi w naszym kraju. To jest między innymi zespół profesora Jemielitego z Uniwersytetu Warszawskiego, który modyfikuje pewne elementy takich cząsteczek mRNA, tak aby były one bardziej efektywne, jak chodzi o ekspresję białka, które kodują. I rozwiązania opracowane przez ten zespół cieszą się zainteresowaniem koncernów farmaceutycznych. Trafiły także do firmy BioNTech, która przecież dla firmy Pfizer opracowała szczepionkę mRNA przeciw COVID. To tutaj pewien wątek polski jest zauważalny, ale oczywiście <laughs> to jest tak, że kiedy przyznaje się Nagrodę Nobla, to tylko wybranym osobom się przyznaje, ale nie możemy zapominać, że na ich sukces składa się ogrom różnych badań, które albo tworzą jakieś pewne fundamenty, albo gdzieś uzupełniają te główne osiągnięcie. Więc to jest pewnego rodzaju kompromis, tak? Dlaczego tylko Svante otrzymał, skoro pracował z całym zespołem osób, bez których tych badań nie byłby w stanie zrobić? No bo był liderem, prawda? Komuś liderowi takie wyróżnienie się przyznaje. Ale powinniśmy pamiętać, że zawsze za takim człowiekiem czy za takimi ludźmi stoi ogrom różnych innych zespołów badawczych, bez których to główne osiągnięcie wyróżnione nie byłoby możliwe.
A w szerszym kontekście, jeżeli chodzi o medycynę, czy jest coś, co powinno zostać nagrodzone, a zrodziło się w Polsce?
Wie pan co, trudno powiedzieć, jakie dokładnie są ustalenia w zakresie komisji, która <laughs> wybiera znominowanych tego wyróżnionego, czy wyróżnione osiągnięcie. Ja może nawiążę do tego, co powiedział Richard Feynman, też zresztą laureat Nagrody Nobla. On miał dosyć takie osobliwe podejście do Nagrody Nobla, mówiąc o tym, że po prostu no, jeżeli ktoś w Komitecie Noblowskim uznaje, że dane osiągnięcie jest wystarczająco nobliwe, by otrzymać Nobla, no to niech tak będzie, ale tak naprawdę liczy się to, co te osiągnięcia mają, jakie mają one znaczenie dla poznania świata, czy też praktyczne znaczenie, no w tym przypadku, jeżeli mówimy o medycynie dla zdrowia publicznego. Ciężko mi jednoznacznie wytypować, kto z Polski mógłby w tej dziedzinie otrzymać Nagrodę Nobla w przyszłości. I czy ktoś taki jest? Być może tak, ale ciężko na tę chwilę takie typy stawiać.
A czy to nie jest trochę tak, że medycyna obecnie wyznacza granice naszego rozwoju, funkcjonowania? No bo sama dyskusja na temat taki kontrowersyjny, czyli aborcji, jest w dużej mierze też konsekwencją tego, że drastycznie spadła śmiertelność niemowląt. Kiedyś ten temat w ogóle jakby był nieistotny, no bo na przełomie XIX-XX wieku co piąty noworodek umierał, tak? Teraz ta liczba to jest około 3 na 1000, wobec czego medycyna jakby tutaj diametralnie zmieniła sposób, w jaki my funkcjonujemy, kim jesteśmy, bo też bardzo wiele z tych noworodków, no po prostu nie ma takich możliwości biologicznych, żeby funkcjonować. To są osoby, które są na jakichś lekach i tak dalej. Medycyna im jakby umożliwiła życie i teraz patrząc też na to, co się dzieje w kontekście szczepionki, czy to nie jest też tak, że ostatecznie to medycyna nam będzie wyznaczać granice tego, jacy jesteśmy i jak wygląda świat.
Myślę, że poruszył pan bardzo ciekawy wątek, dlatego że na co dzień myślę, że społeczeństwo <laughs> zapomina, jak wiele zawdzięcza osiągnięciom naukowym i medycynie między innymi z zakresu na przykład jakości życia, prawda, możliwości leczenia chorób, w tym też coraz częściej chorób, które niedawno nawet wydawałyby się nieuleczalne. Umożliwia diagnostykę ryzyka, oszacowanie chorób tak, aby wdrażać wcześniej profilaktykę czy przeciwdziałanie niebezpiecznym chorobom zakaźnym chociażby. I to wszystko przekłada się na to, że żyjemy dłużej i żyjemy w lepszej jakości, aczkolwiek tutaj można też wspomnieć o tym, że niewątpliwie wpływ na to ma to, jaką żywność spożywamy. I mamy tu pewne również nie zawsze dobre wyobrażenia o tej żywności. Kiedy kupujemy owoce czy warzywa, wydaje nam się, że to jest sama natura, podczas gdy tak naprawdę kupujemy osiągnięcia z zakresu agrotechniki, bo przecież w naturze nie znajdzie pan takich dużych dyni, prawda, albo rosnących w lesie dużych pomidorów czy ogórków. Dzisiaj, żeby mieć żywność, wystarczy pójść do sklepu i po prostu ją kupić, chociaż jest coraz droższa, <laughs> nie tylko w naszym kraju, ale jest szeroko dostępna. Kiedyś było trzeba ją zdobyć, albo zebrać, albo upolować. To się zupełnie zmieniło i dzisiaj dzięki temu również nie cierpimy na deficyty żywnościowe. Możemy żyć dłużej, ale niewątpliwie medycyna ma tutaj wiodące znaczenie. Wiodące znaczenie dla przeżycia mnóstwa ludzi i tak naprawdę w ten sposób pokonaliśmy, przynajmniej częściowo, coś, co nazywa się selekcją naturalną. Bardzo dobrze, dlatego że przecież gdybyśmy się nią posługiwali, to wielu ludziom musielibyśmy tak naprawdę odmówić życia, czy skazać ich na śmierć, w tym niektórych naszych bliskich. Więc można powiedzieć, że pod tym względem to jest bardzo humanitarne. Także medycyna, myślę, że zwiększyła nasz zakres właśnie tej działalności humanitarnej, tak? I potrafi też reagować coraz bardziej sprawnie na nowo pojawiające się zagrożenia, czego przykładem jest COVID-19 i wykorzystanie w tym celu technologii mRNA, bo gdybyśmy chcieli wykorzystać te tradycyjne technologie opracowania szczepionki, no i to czekalibyśmy na szczepionkę przeciw COVID znacznie dłużej i umarłoby o wiele więcej ludzi.
To nie jest tak, że przez to, że oszukaliśmy selekcję naturalną, no to też społeczeństwo, ludzie muszą się mierzyć z większą liczbą. Chodzi mi o to, że mamy po prostu więcej ludzi, którzy są bardziej podatni na różnego typu choroby. Jakby nasz gatunek, przez to, że my tą selekcję naturalną jakoś oszukujemy, nie wiem, czy to nie jest zbyt, zbyt brutalne, co powiem, ale spada jakby też jakość naszych genów. No, nie powinniśmy się tym kierować, tylko jakby, że te konsekwencje wielu, przyczyna wielu, wielu różnych problemów, z którymi się my na poziomie chorobowym mierzymy teraz, to jest w dużej mierze konsekwencja tego, że zatrzymaliśmy tą chociażby śmiertelność noworodków.
Po części tak, dlatego że oczywiście w przeszłości pewne osoby obciążone genetycznie nie dożyłyby wieku reprodukcyjnego i nie miałyby dzieci. Dzisiaj dzięki osiągnięciom medycyny te dzieci mogą mieć, natomiast pamiętajmy też, że takie bardzo poważne obciążenia genetyczne, które prowadzą do tego, co nazywamy chorobami genetycznymi, to sensu stricte są to choroby bardzo rzadkie. Większość chorób, które nas dotykają, są tak naprawdę wynikiem współdziałania pewnych predyspozycji genetycznych w odpowiednim środowisku, które my również modyfikujemy i nie zawsze na korzyść, tak? A więc tutaj mam na myśli na przykład zanieczyszczania środowiska, które to ma wpływ też na to, jak funkcjonują nasze geny. Jeżeli mamy wersję genów, które nas predysponują do wyższego ryzyka danej choroby, to jest większe prawdopodobieństwo, że się ona ujawni w środowisku, które jest mniej jakościowo korzystne. Ale to oczywiście nie tylko dotyczy środowiska pod względem chemicznym, tylko też środowiska naszego rozwoju, w tym też rozwoju w okresie dzieciństwa, tego, jak często jest traumatyzacja na przykład małych dzieci, to też przekładać może się na pewne ryzyko wystąpienia choroby. No podam przykład. Istnieją pewne wersje genów, które predysponują do depresji, ale tak naprawdę dają one o sobie znać dopiero wtedy, kiedy właściciel takiego genu będzie przeżywał najczęściej w okresie dzieciństwa jakąś istotną traumę przynajmniej raz. Oczywiście trauma zwiększa ryzyko depresji u wszystkich, ale u takich osób z pewnymi predyspozycjami zwiększa znacznie bardziej. Więc no nie można tego rozpatrywać tylko w zakresie genów, bo to są zjawiska bardzo złożone. Taka klasyczna genetyka, ona próbowała w pewnym momencie doszukać się wytłumaczenia genetycznego, wytłumaczenia w genach wielu, wielu różnych bardzo złożonych zjawisk. Więc powstawały takie pytania, czy na przykład istnieją wersje genów, które powodują alkoholizm. Dzisiaj wiemy, że jest to zdecydowanie bardziej złożone. Geny mają swoją rolę do odegrania, ale bardzo dużą rolę ma środowisko, które na te geny i na ich ekspresję ma wpływ.
I ostatnie pytanie, jak pan profesor widzi przyszłość medycyny w kontekście poprawiania nas genetycznie? Kilka tygodni temu Biały Dom zatwierdził dokument, w którym jest mowa o tym, że powinniśmy położyć większy nacisk na to, żeby w jakiś sposób programować DNA, żeby też udoskonalać siebie. Jaki jest stosunek pana profesora i jak pan profesor widzi to w przyszłości?
To jest melodia przyszłości, aczkolwiek warto wspomnieć, że już miało miejsce takie zdarzenie w Chinach, kiedy to jeden z badaczy zaczął modyfikować zarodki ludzkie przy pomocy techniki CRISPR-Cas9.
powodując zmiany w określonej sekwencji genowej. Na celu miało to zabezpieczenie dzieci przed HIV, ale no, spotkało się z ogromnym sprzeciwem środowiska naukowego, a to dlatego, że obecne metody modyfikacji genetycznej, które mogłyby być zastosowane u człowieka, na przykład w celu, tak jak pan to nazwał, programowaniem DNA, są wciąż jeszcze zbyt niedoskonałe, by móc być w tej chwili stosowane. Oczywiście to jest kolejny wątek, który będzie budził kontrowersje, także na poziomie etycznym. Pytanie, do jakich celów mielibyśmy stosować tego typu techniki, bo jeżeli na przykład do naprawiania wersji genów, które obciążają chorobami genetycznymi tak, aby te wersje nie występowały, bo występowała inna, która z takim obciążeniem się nie wiąże, to pewnie byłoby to bardzo ciekawe zastosowanie, ale pojawia się pytanie w ten czas, czy nam wolno bawić się, jak to się często mówi, w Pana Boga. Otóż my w Pana Boga bawimy się od dawna. Modyfikujemy jedzenie, czy żywność, którą spożywamy, zaburzamy selekcję naturalną, prawda, o czym mówiliśmy wcześniej, leczymy tych, którzy inaczej by umarli, więc w pewnym sensie od dawna już zabawiamy się w Pana Boga, bardzo często z dobrym skutkiem. Natomiast modyfikowanie ludzkiego DNA w celach poprawiania pewnych sekwencji genowych to jest wciąż melodia przyszłości, aczkolwiek dzieje się tutaj bardzo wiele ciekawych rzeczy, bo przecież niedawno ruszyło badanie kliniczne, które ma na celu zastosowanie techniki modyfikacji genów po to, aby wyciąć u osób zakażonych HIV genom tego wirusa, bo jest to retrowirus, który potrafi, czy robi to właśnie, wpisuje swój materiał genetyczny, RNA przepisuje na DNA i integruje z naszym genomem. Dlatego dzisiaj leki, które stosujemy, antyretrowirusowe, potrafią go ujarzmić w taki sposób, że jego poziom w krwi jest bardzo niewielki, ale on wciąż ma to swoje prowirusowe DNA. Przestajemy podawać leki, zaczyna replikować. Ruszyło badanie metody CRISPR-Cas9, które ma na celu usunąć to prowirusowe DNA tak, aby całkowicie wyleczyć z HIV. Także no, pod tym względem to już w pewnym zakresie zaczyna się dziać i daje pewną nadzieję na to, że będziemy mogli w przyszłości pokonać ten bardzo istotny patogen.
I ostatnie pytanie, panie profesorze, czy to nie jest tak, że to osiągnięcia nauki decydują o tym, co jest humanitarne, a raczej przydatność tych osiągnięć? Jeżeli okaże się na przykład, że to, co teraz jest chociażby rozwijane, czyli embriologia, w jakiś sposób może się przyczynić do pomocy ludziom w bardzo trudnych sytuacjach, niejednokrotnie bez wyjścia, to może być tak, że to, co było do tej pory niehumanitarne, ze względu na użyteczność, stanie się humanitarnym.
Tak, oczywiście, tak właśnie może być, ale pamiętajmy też, że osiągnięcia naukowe mogą mieć bardzo różne zastosowanie i to jest trochę podobnie jak z młotkiem. Młotkiem można wbijać gwoździe, budować dom, no ale można też kogoś młotkiem zabić. Wszystko jest kwestią tego, do czego wykorzystywać będziemy osiągnięcia naukowe, takie jak na przykład sztuczna inteligencja, jak techniki modyfikacji genetycznej, czy wiele innych. Przecież niektóre osiągnięcia fizyczne posłużyły do budowania śmiercionośnych broni, prawda? A przecież mają zastosowanie także w zupełnie innym zakresie. To wszystko odwołuje się do rozsądku ludzkiego tak naprawdę, tak aby poszukiwać tych rozwiązań dla osiągnięć naukowych, które są przydatne, a nie szkodliwe dla nas.
A są jakieś badania, których powinniśmy zakazywać?
Powinniśmy zakazywać stosowania technik, które nie są jeszcze udoskonalone, takich jak na przykład właśnie techniki modyfikacji genetycznych współcześnie, do, tak jak pan powiedział, programowania DNA ludzkiego. Tak, badań samych w sobie zakazywać raczej nie powinniśmy, natomiast zastosowania technik, które nie są jeszcze udoskonalone, jak najbardziej tak, na szczęście to się dzieje. W świecie cywilizowanym istnieją regulacje prawne, które mówią nam o tym, pod jakimi warunkami możemy dopuszczać pewne metody do użycia, a kiedy jeszcze ich nie możemy stosować.
Rozumiem. Dziękuję panu profesorowi za rozmowę. Moim gościem był profesor Piotr RZYMSKI.
Dziękuję bardzo.